Witam wszystkich serdecznie. Ja nazywam się Nosek Mateusz i jesteśmy na ceremonii ważenia przed galą Silesian M M A. Widzimy się z wami już po raz ósmy. Tym razem jesteśmy w Rybniku. Klub Noc, który nas tutaj dzisiaj gości, gdzie jest ceremonia ważenia, zaprasza was już jutro po gali na wspaniałe afterparty. Także przybywajcie. Zapraszamy wszystkich serdecznie. Kto nie będzie mógł być z nami, wykupujcie galę w systemie pay-per-view. Ale już w tym momencie nadszedł czas, aby wysypa-, wyczytać osoby oraz partnerów, bez których ta gala nie mogłaby się odbyć. Sponsor strategiczny gali HotPay oraz Ekookna Społeczność. Sponsorzy i partnerzy. Oficjalny dostawca cateringu dietetycznego Diety od Brokuła, Montostal Silesia, M D Domy z Drewna, Miwo Transport, T B X Bushido, Przelicz Kosztorys kropka p l, obsługa szkód komunikacyjnych, Meble Heban, Mega Group, Pano Media. Wielkie brawa dla tych sponsorów. Oraz kolejni Show Your Strength, Grupa Wolf, Zintegrowana Służba Ratownicza, Kombiasty Wideo, Zielmont, Studio Fryzjerskie Alicja Śpiewok, Jacho Tato. A więc już jutro przygotujcie się na wielkie grzmoty, pełna moc! Ósma osłona gali Silesian M M A.
A już teraz nadszedł czas zaprosić tutaj na wagę bohaterów jutrzejszego wieczoru. Zobaczymy jutro dziesięć walk, osiem walk w formule semi-pro oraz dwie walki pro, jedna walka w formule K jeden w małych rękawicach. A więc nie przedłużajmy. Na początek pierwsza walka jutrzejszego wieczoru reprezentanta niebieskiego narożnika, formuła sześćdziesiąt jeden kilogramów i przedstawiciel Bastion Tychy, Sebastian Chrobot! Waga pokazała sześćdziesiąt siedem set, a jego przeciwnik w narożniku żółtym, przedstawiciel klubu Animals Zawiercie, Kacper Figiel! sześćdziesiąt jeden siedemset. Panowie, zapraszam do face to face tutaj przed wagą. Tutaj, tutaj zapraszam. Jest blisko, jest groźnie. Zostawimy na jutro. Do publiczności, ale jednak jest pokora i szacunek dla przeciwnika. Wielkie brawa dla zawodników. Sebastian, jeszcze nie uciekaj. Sebastian, jak się czujesz przed jutrzejszą walką, bo wiemy, że w Federacji Silesian M M A już nieraz brałeś udział.
Trzeci raz, bardzo dobrze. Przygotowania myślę, że najmocniejsze z wszystkich poprzednich. No i co, jutro to udowodnię. Zobaczycie wszyscy jutro. Na razie, trzymcie, trzymcie się wszyscy.
Wielkie brawa. Kacper, co odpowiesz na to, co powiedział twój przeciwnik?
No zobaczymy, ja również bardzo ciężko y, przepracowałem okres y, przygotowawczy, no i zobaczymy, czy ja ręka po, jutro powędruje do góry.
Życzymy powodzenia obu zawodników. Druga walka, kategoria wagowa sześćdziesiąt osiem kilogramów. I jako pierwszego zaproszę przedstawiciela klubu Łomator Racibórz oraz Brooklyn Gym, Dawid Szaman Szulcek!
sześćdziesiąt sześć czterysta. Jego przeciwnik dzisiaj tutaj niestety nie dojechał, ponieważ problemy z pogodą, także jutro go zobaczymy na hali. Także zapraszam tylko ciebie, Dawid. Powiedz mi, jak się czujesz przed jutrzejszą walką?
Bardzo dobrze, zmotywowany, pełna profeska. Idziemy jutro w bój, w wojnę, lecimy po swoje.
Bardzo dobrze. Jakiś przekaz do swojego przeciwnika, ponieważ tutaj dzisiaj nie dotarł.
Bądź bezpieczny.
Bardzo dobre, bardzo dobre. Bardzo dobre. Dziękujemy. Walka numer trzy zakontraktowana do osiemdziesięciu sześciu kilogramów. I tutaj niestety też zawodnik nam, przeciwnik nie dojechał. Ale zaprosimy na wagę przedstawiciela Silesian Cage Club Katowice, Piotr Łęcki. osiemdziesiąt pięć sześćset. Waga dzisiaj pokazuje. Piotrek, powiedz mi, jak się czujesz przed tą walką, ponieważ no, zastępstwo w, w ostatnim czasie, można powiedzieć, zmiana zawodnika, jak się czujesz przed tym?
E, no, dobrze się czuję, czekam, tylko mam nadzieję, że zawodnik przyjedzie, no i tyle.
Nic więcej nie chcesz dodać?
Po prostu bądź. No i tyle.
Dobra, życzymy powodzenia jutro. Walka numer trzy. Już prawie jesteśmy na półmetku, a więc walka numer cztery jutrzejszego wieczoru zakontraktowana do siedemdziesięciu kilogramów. I jako pierwszy przedstawiciel narożnika niebieskiego, klub M M A Matadores Katowice, Kamil Nieckula! siedemdziesiąt jeden kilogramów. Teraz czas na narożnik żółty, przedstawiciel Pro Fight Team M M A Zduńska Wola, Adrian Kamiński! siedemdziesiąt pięćset. Face to face.
W stronę publiczności, w stronę publiczności. Dobrze, szacunek. To jest coś ważnego. Dobrze. Kamil, jak się czujesz przed kolejną walką w Federacji Silesian M M A?
A dobrze, miałem chwilę przygotowań, wykorzystałem je w stu procentach, także mam nadzieję, że pokażę, co potrafię już jutro.
Już jutro. Powiedz mi, jesteś lepiej przygotowany jak do ostatniej walki?
Jestem przygotowany na pewno w stu procentach i mam nadzieję, że mój przeciwnik również.
Wielkie brawa dla Kamila. Adrian, twój wzrok sam pokazuje, jak jesteś przygotowany, ale jak minął ten okres przygotowań?
Bardzo dobrze, przygotowałem się w stu procentach. Wszystko w moim okresie przygotowawczym poszło tak jak, tak jak powinno.
A jest jakiś stres przed jutrzejszą walką?
Na razie nie ma, zobaczymy jutro.
Życzymy powodzenia. Dziękujemy. Połowa karty już za nami, czyli w tym momencie walka numer pięć jutrzejszego wieczoru. Narożnik niebieski Tomasz Rudy Skowronek! Przedstawiciel Rybnickiego Ośrodka Walk sześćdziesiąt sześć dziewięćset. I już teraz czekamy na jego przeciwnika i już jutro w narożniku żółtym przedstawiciel Shark Łódź Daniel Fedenko! sześćdziesiąt dziewięć kilogramów. Zapraszamy do face to face. W stronę publiczności. Rudy M M A. Rudy M M A, tak go nazywają. Powiedz mi, jak jesteś przygotowany? Zawodnik dużo wyższy od ciebie, większy zasięg ramion.
Nic mi to nie robi, jestem przygotowany na trzy rundy mocnej bitki, więc jutro wam to udowodnię w oktagonie. Pełna moc!
Wielkie brawa. Przeciwnik, co chce do tego wszystkiego powiedzieć? Jak jest przygotowany?
Ja też jest przygotowany, bardzo dużo trenował, bardzo mocne treningi prowadził i ja myślę, że to będzie bardzo fajna walka.
Bardzo fajna walka. Czekamy na to, na jutrzejszą walkę. Na półmetku jesteśmy. Myślę, że to będzie bardzo dobra walka. Także życzymy powodzenia. Wielkie brawa dla obu zawodników.
Walka numer sześć. siedemdziesiąt siedem kilogramów. I jako pierwszego przedstawiciela narożnika niebieskiego klub M M A Matadores Katowice, Dawid Grochal! siedemdziesiąt siedem sto. I już powoli do nas podąża jego przeciwnik w narożniku żółtym, klub Spartan Myślenice oraz czempion Myślenice Michał Hir! siedemdziesiąt pięć dwieście dzisiejsza dyspozycja. Panowie, zapraszamy face to face. W stronę publiczności, w stronę publiczności. Dobrze, jest szacunek. Dawid, jak się czujesz? Można powiedzieć, że no, prawie jesteś z tego regionu, no bo Katowice bardzo blisko, reprezentant Śląska. Jak się czujesz przed jutrzejszą walką?
Czuję się bardzo dobrze, bo będą przy mnie wszyscy moi bliscy i wszyscy moi znajomi.
Bardzo fajnie, jak, czyli bardzo duża publiczność.
No, największa.
Największa. Czekamy na to, pewnie hala się zapełni, oj, doping będzie niesamowity. A powiedz mi, jak z tą wagą, bo przedtem z tobą rozmawiałem, mówiłeś, że bardzo ciężko było.
Jak ciężko, jak jest zrobiona.
Jest zrobiona. Jak to mówią, trudy przynoszą zaszczyty. I tak jest. Michał, przyjechałeś dosyć z daleka. Jak się czujesz przed tą walką, jak przygotowania?
Bardzo dobrze czuję, no. Jest dobrze w chuj! Uuu!
Dzisiaj tutaj pełna moc i wielkie grzmoty na pewno jutro będą, ale pełna moc od wszystkich zawodników widzę emanuje. Jak długo ten okres przygotowań i czy trener przygotował cię taktycznie pod tego zawodnika dość dobrze?
Jeśli chodzi o okres przygotowań, no to miałem, w sensie o walce dowiedziałem się dwa tygodnie wcześniej, ale jakby to nie robi żadnej różnicy, bo cały czas byłem w treningu, także jestem na sto procent przygotowany.
Super. Życzymy powodzenia. Dziękuję. Walka numer siedem. Już powoli zbliżamy się do końca. Już powoli. Przedstawiciel klubu Spartan Knurów oraz Akademia Gorilla Rybnik, Oliver Szczygieł!
osiemdziesiąt cztery kilogramy. Zmieścił się tutaj w limicie. I już czekamy na przeciwnika. Klub Maximus Sułkowice, Łukasz Senderski! osiemdziesiąt trzy sto pięćdziesiąt. Zapraszamy na face to face. W stronę publiczności. Mortal Kombat tu się szykuje, widzę. Oliver, gospodarz, jak się czujesz w tej roli?
Bardzo dobrze. Będą moi znajomi, moi bliscy. Na pewno doping będzie po mojej stronie, także jestem gotowy.
No, nie pierwszy raz w Federacji Silesian M M A widzę, że dziś pozytywne nastawienie na sto procent, a nawet bym powiedział, że na tysiąc.
Dokładnie. Jestem gotowy. Jutro damy sportowy, dobrą, sportową dobrą walkę. No i liczę, że to moja ręka powędruje w górę.
Łukasz, miny groźne. Normalnie zmierzyliście na początku siebie, jakbyście się, siebie chcieli zabić, a jak będzie jutro w walce?
<laughs> Zobaczymy, na co, jak Oliver warunki mi postawi. Mam nadzieję, że damy dobrą, konkretną walkę, która zostanie długo w pamięci kibiców.
Czy masz jakiś stres? No bo wiemy, że Oliver gospodarz, także wiadomo, że po jego stronie będzie bardzo duża publiczność i pewnie bardzo duży doping.
Nie, delikatny stres jest, ale dobrze to świadczy, że jest stresik.
Czasem jest potrzebny. Wielkie brawa dla obu zawodników. Wyczekujemy już na jutrzejszą walkę, siódmą, siódmą walkę jutrzejszego wieczoru. A teraz ostatnia walka formuły semi-pro, zakontraktowana do sześćdziesięciu sześciu kilogramów. I jako pierwszego zaproszę przedstawiciela Rybnickiego Ośrodka Walk, Michał Siwy Skowronek! sześćdziesiąt pięć trzysta. Jego przeciwnik, przedstawiciel klubu Silesian Cage Club oraz Akademia Gorilla Rybnik, Kamil Sosnowski! sześćdziesiąt pięć dwieście, face to face. W stronę publiczności.
Michał, co masz do powiedzenia przed jutrzejszą walką?
No mam nadzieję, że walka będzie bardzo dobra, nie? Ja wykorzystałem swój okres przygotowawczy w stu procentach, game plan, wszystko jest inaczej. Także jutro będzie naprawdę ostro. Jutro będzie ostro.
Ostro. Widzimy się już e, nieraz w Federacji Silesian M M A. Widzę, że z gali na galę no, coraz lepsze nastawienie, na pewno coraz większe doświadczenie. Czy tym razem to będzie górowało w oktagonie?
Znaczy ja powiem tak, im więcej walk w semi-pro, tym chłodniejsza głowa w zawodowstwie.
Dobre podejście. Przeciwnik. Czekamy. To będzie ósma walka jutrzejszego wieczoru. Jak się czujesz?
Czuję się bardzo dobrze, przygotowany bardzo dobrze. I co, mam nadzieję, że będzie jeszcze lepsza walka niż pierwsza.
A jak z publicznością? Będzie dużo?
Będzie, będzie trochę osób.
Będzie trochę osób. Dobrze, wielkie brawa. A więc nadszedł ten czas i nadeszła ta chwila. Dwie ostatnie walki jutrzejszego wieczora, więc kategoria Pro. I jako pierwsza walka zakontraktowana w K jeden, trzy rundy po trzy minuty. Będzie to walka w małych rękawicach. I jako pierwszego zaproszę przedstawiciela Silesian Cage Katowice, Piotr Wołowik! siedemdziesiąt siedem sto. Ale już czekamy na narożnik żółty i jego przeciwnika, przedstawiciel klubu Muay Thai Fight Club Gdynia, Patryk Hebel! siedemdziesiąt siedem czterysta, face to face. W stronę publiczności, panowie.
Piotrek, wasze postury, można powiedzieć, to prawdziwi atleci. Walka jutro na pewno będzie dobra, czekamy na to. Dziewiąta walka jutrzejszego wieczoru. Jak się czujesz, jak jesteś przygotowany?
Przygotowany dwieście procent, mental trzysta, wszystko jest dobrze.
Bardzo dobrze. Yy, powiedz mi, stoczyłeś już troszkę walk, a jak podchodzisz do tej?
To nic się nie zmienia chyba, no jak do tej, no. Jestem przygotowany, przeciwnik jest przygotowany, klatka weryfikuje, ja idę wygrać, on idzie wygrać. Także spokój, cisza przed burzą, jutro wojna i wszystko.
Patryk, przewaga tutaj wzrostu troszeczkę. Wiemy, że no w tej formule akurat to ma przewagę. Czy jutro to wykorzystasz?
Tak, na, witam wszystkich, tak na pewno to wykorzystam. E, Mam nadzieję, tak rywal mówi, że dobrze przygotowany na dwieście procent, ja tak samo, także damy na pewno dobrą, mocną widowiskową walkę, jak nie jedną z najlepszych na tej gali. Naprawdę będzie mocno, damy dobre show.
I jeszcze jakiś przekaz może do kibiców, publiczności.
Zapraszam wszystkich do wykupienia pay-per-view, którzy chcą mnie wspierać, bilety. Także widzimy się jutro przed telewizorami na sali, będzie mocno.
Wielkie brawa! Dziękujemy zawodnikom. Walka wieczoru już jutro. Kategoria wagowa siedemdziesiąt dziewięć kilogramów. Jako pierwszego reprezentanta Rybnickiego Ośrodka Walk zaproszę Arkadiusz Rekin Gąsiorkiewicz! siedemdziesiąt siedem czterysta. Czekamy na jego przeciwnika, który już tu podąża powoli na wagę. Przedstawiciel Alligatores Fight Club Sanjay Jusupow! Zapraszamy na face to face. W stronę publiczności. Wzrok tutaj jest zabijający.
Wielki tutaj szacunek. Arek, wiemy, że tutaj zmiany przeciwnika no dosyć częste, można powiedzieć, bo jeden zawodnik, drugi zawodnik. Powiedz mi, jak podchodzisz w ogóle do tego starcia, no bo wiadomo, że taka sytuacja też jest troszeczkę stresująca.
Wiesz co, przygotowałem się pod całkiem pod inny styl zawodnika, ale jestem dobrze przygotowany. Cieszę się, że w ogóle ta walka się odbędzie. Szacunek dla mojego przeciwnika, że tą walkę wziął tak naprawdę trzy dni wcześniej. No i tak jak mówię, cieszę się bardzo, że w ogóle się ta walka odbędzie.
Czyli czekamy na mocne uderzenie. Dosyć dużo walk już stoczonych w Federacji Silesian M M A. Wiem, że wyczekiwałeś na ten pas. Niestety jeszcze nie tym razem. Ale co pokażesz w tej walce, będziesz do tego na pewno dążył dalej.
No spokojnie, co się odwlecze, to nie uciecze i mam nadzieję, że po prostu damy dobrą walkę, dobre widowisko i wszyscy będą zadowoleni.
I jaki przekaz, jaki przekaz dla całej publiczności? Dobrze, za-, zapraszamy trenera do nas. Powiedz mi, jak jesteście przygotowani, jeżeli chodzi o trzy, no, walka przyjęta trzy dni przed walką, no można powiedzieć, że no wysokie progi podjęte. Jakie wasze przygotowanie ogólnie? Czy jesteście cały czas w gazie?
My jesteśmy cały czas w gazie, jesteśmy przygotowani na sto procent, w każdej chwili jesteśmy wyjść do walki.
Widzę, że pozytywne nastawienie, no i też szacunek, widzę tu flaga i polska, i ukraińska, także widzę, że jest nastawienie pozytywne. Jakiś przekaz jeszcze do publiczności?
Tak, flaga akurat tadżykistańska, ale jest, <laughs> jest szacunek, tak jest.
Wielkie brawa. Dziękujemy. Ceremonia ważenia przed galą Silesian M M A, odsłona ósma już dobiegła końca. A my już jutro zapraszamy do Rybnika. Kto nie będzie mógł być z nami, zapraszamy do wykupywania gali w systemie pay-per-view. I już jutro przygotujcie się na wielkie grzmoty. Pełna moc! Mateusz Nosek. Do jutra.